Witam serdecznie, kłaniam się nisko. Moi drodzy widzowie, jak wiecie, yy, szukam sobie pracy w piekarni. Nie jestem desperatem, szukam sobie yy, w piekarni takiej, jak to powiedzieć, rzemieślniczej. A że ciężko jest dostać taką pracę, to też chodzę na spotkania, yy, na interview, czyli na rozmowę o pracę. Też do marketów, takich słynnych marketów. Dzisiaj w takim byłem. O Jezu, zmęczyłem się, bo już tu sześć kilometrów już zrobiłem. Słuchajcie. No i jadę do tego marketu. <clears throat> A C V wysłałem tam <clears throat> bodajże tydzień temu. Market podobny do tego, co kiedyś pracowałem. Podobny do Whole Food Markets. No i kobitka do mnie dzwoni. Może składałeś C V? Składałem, składałem. Umówiłem się z nią na rozmowę i pojechałem. Pojechałem na tą rozmowę, mój drogi widzu. I, i no co? Stawka, stawka miała być czternaście trzydzieści. Stawka czternaście trzydzieści, mój drogi widzu, na, yy, na początek, nie? Na początek czternaście trzydzieści, a potem tam więcej czy mniej, no ja nie dyskutowałem na ten temat, nie? Czy tam więcej później, czy, czy, czy tyle samo. Interesowała mnie ta stawka, która miała być na początku. Witam mnie <clears throat> gość. Nie był Anglikiem, bo miał akcent, no nie angielski. Prawdopodobnie to był Hiszpan, ale też, też nie oceniam, nie, nieważne, mniejsza z tym. Patrzę sobie na ten kanał. No, no i idziemy sobie do, do biura. Przyniósł mi kawkę, croissanta, czy croissanta, czy croissant. No i rozmawiamy, co robiłeś, czym się zajmowałeś w swoim zawodowym życiu. No i zaczynamy opowiadać, że pracuję w piekarniach od szesnastego roku życia, że to jest moja pasja, lubię to robić. I oczywiście co? Mówię prawdę. Zawsze mówię prawdę. Nie jest tak, że świruję, bajeruję, żeby dostać, dostać robotę. Nie. Pamiętajcie, prawda obroni się sama. Jak będziesz kłamał, to kłamstwo ma krótkie nóżki i zawsze, zawsze się wyda. No i <clears throat> no i rozmawiamy, rozmawiamy, no i kurczę, dochodzi do tego, ile chciałbyś zarabiać. A ja mówię, tyle bym chciał zarabiać, jak jest napisane w ogłoszeniu.
No wiesz, na początek jest dwanaście funtów pięć pensów. A ja mówię, no kurde, funta więcej niż funta więcej niż najniższa krajowa. A on mówi, jak funta? Ja mówię, no funta, bo niedługo będzie chyba jedenaście już, nie? jedenaście na godzinę będzie. Tak patrzy na mnie, ale całkiem sympatyczny, miły gość. Nic do niego nie mam. Złego słowa na niego, profesjonalizm nie mogę narzekać. Profesjonalny gościu. To po prostu każą mu tak, tak robić i tak robi. A że jest profesjonalny, to jest profesjonalny. Dobra, mniejsza z tym, bo się rozgadałem o niczym. Mam nadzieję, że nie będzie padać. No i mówię mu, że będzie najniższa krajowa jedenaście. Zdziwił się. Mówię, no będzie jedenaście najniższa krajowa. No mówię, dobra, okej, ale dwanaście dziesięć to jest funt z kawałkiem więcej. No mówię, no dobra. Kontynuuję tą rozmowę i słucham tych bzdur dla, dla rozrywki. <laughs> Dla rozrywki słucham tego. No i pytał się mnie, czy kiedyś pracowałem na kasie. Jak to usłyszałem, to jak, jakby mnie... Yy, no kurczę, no, irytuje mnie takie coś. Mówię i odpowiadam mu. Słuchaj, yy, Carlos, Carlos, Carlos chyba miał na imię, miesza z tym. Słuchaj mnie, mówię. Jak wiem, to piekarze w piekarniach nie mają kasy. I piekarz pracuje na piekarni jako piekarz. A on mówi, tutaj jest inaczej. Tutaj jest piekarnia, ale jak cię wezwą, musisz iść na kasę. A on mówi, a to centralnie. A toalety też muszę sprzątać? On do mnie mówi tak. Są grafiki i raz w miesiącu masz tak, że musisz iść kibel po klientach wyszorować i napisać tam na kartce, że kibel posprzątałeś. Mówię, kontynuuję tą rozmowę z nim, już trochę zmarszczony jestem, ale ja się nic, nic nowego, moi drodzy, nie spodziewałem. No i, no i kontynuuję z nim rozmowę, spójrzcie, ile syfu. Dobra, kontynuuję rozmowę, oprowadza mnie po piekarni, a, a przedtem mówię, Jarek, chcesz przejść się, zobaczyć? Mówię, tak, przejdę się. Fajny market. Fajny market, tylko kurczę, yy, oprowadził mnie, teges smeges, powiedział jaką kwotę. No i po, po końcu rozmowy, trwało to niecałą godzinę, powiedziałem mu, że niestety nie jestem zainteresowany sprzątaniem toalet jako piekarz. Tak się na mnie spojrzał. Oczywiście kultura pełna, no, no, no ludzie, no. Chcą, żebyśmy sprzątali kible, yy, pracowali na wszystkich działach. Na wszystkich działach. A jeszcze się spytałem, a czy wy z biur też schodzicie sprzątać toalety? Nie. To dlaczego piekarz ma sprzątać toaletę? Do niego mówię. Piekarz ma sprzątać toaletę? I naprawdę te rozmowy, te rozmowy o pracę mnie męczą. Ale nie narzekam. Mam fajny humor, wszystko jest <laughs> okej, naprawdę. Humor jest, to najważniejsze. Ale Traktowanie ludzi, naprawdę, no to lepiej iść chyba jako sprzątacz lub sprzątaczka, gdzieś tam do kansilu czy gdziekolwiek, dostać te dwanaście, pięćdziesiąt, trzynaście funtów i tylko sprzątać. Bo jak masz iść do, za piekarza, no to musisz sprzątać, latać tam nie wiadomo gdzie, wszystko robić. To lepiej chyba iść za sprzątaczkę, nie? Albo iść, kurczę, wziąć, iść do kansilu pracować, wziąć ten wózek i łazić sobie i te papierki zbierać tutaj, co te szuszfolstwo wyrzuca, nie? O, proszę bardzo. Naprawdę. Naprawdę, moi drodzy. Idę zobaczyć, czy są raki. Bo się trochę zbulwersowałem. Ale najważniejsze, że humor mi dopisuje. Jest wszystko ok. No, ostatnio tutaj widziałem raka. Ciekawe, czy jest. Muszę iść z drugiej strony. No i naprawdę podziękowałem mu, zmarszczył się trochę. Coś tam ponotował. No i powiedziałem mu, że jako piekarz nie chcę sprzątać kibli, nie? Kibli nie powiedziałem, toalet. Mówię, piekarz raczej piecze chleba, nie sprząta toalety, nie? No ale teraz takie nowe zasady są. Ale jakie nowe zasady, że, że piekarz musi sprzątać toalety. No i po tym mu się zapytałem, zapytałem, czy, czy oni też z biura schodzą i sprzątają te kible, nie? Naprawdę, bo już ręce opadają. Ręce opadają, trzeba będzie się wziąć i chyba na własny rachunek pracować tak jak dotychczas robię. Wiadomo, że YouTube nie zawsze jest rentowny, ale jak na razie wszystko jest ok. Wyświetlenia idą do góry, suby spadają, delikatnie idą do góry. I tak to jest. Jest rotacja, moi drodzy. Ja wiem, że bardzo dużo ludzi czeka na jakieś pieczenie ciast, rozkminy przy, przy pieczeniu. Nie mam warunków na to. Mam bardzo małą kuchnię, moi drodzy. I od czasu do czasu obiecuję, że, że jakiś wypiek zrobię. Ale od czasu do czasu. Pierwszą zrobię focaccię, ale najpierw muszę zakupić ten mikser do ciasta. Bo dobry mikser kosztuje ze trzysta funtów, dwieście funtów. Muszę zainwestować, po prostu go kupić. I od czasu do czasu dla was coś pokazać wam, jak się piecze fajne rzeczy. Bo wiem, że lubicie to robić i wielu z was przyszło na mój kanał, żeby oglądać, aż się zająkałem, żeby oglądać rozkminę przy bagiecie. No ale no życie. Naprawili ławeczkę. Ktoś urwał i naprawili, widzicie? Całkiem fajnie, sympatycznie. No. I nie wiem. Yy, nie wiem, kurczę. Takie jest życie, no. Yy, zostałem zwolniony z pracy, już nie wróci ta rozkmina przy bagiecie.
Chociaż mogłaby wrócić, bo propozycja była powrotu. Ale ja nie czuję się tam. Nie czuję już tego, nie czułbym, nie miałbym tego flow. Nie miałbym tego flow, co, co miałem przy tej rozkminie przy bagiecie, która spowodowała, że trzydzieści tysięcy subskrypcji tak poszło. Ale mam nadzieję, moi drodzy widzowie, że zostaniecie ze mną i będziecie <coughs> przepraszam, będziecie słuchać moich rozkmin ze spacerów. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli usłyszeć. Rozkmin z roweru, z chałupy przy gotowaniu, czasami przy pieczeniu, bo też będę piekł w chałupie, tak jak powiedziałem przed chwilą. I naprawdę, no kurczę, no takie jest życie. Jedno się kończy, drugie się zaczyna i kurczę, trzeba, trzeba iść do przodu, trzeba się nie poddawać w życiu, no ale jak już mówię, czasami słucham tych bzdur dla rozrywki. Ja nie winię tego menadżera. On po prostu ma takie zadanie i tak mu każą, no ale kible sprzątać. Boże kochany. Ręce opadają. No ale cóż, tak to jest i nie wiem, chyba pójdę, pójdę do kansilu i będę sprzątał ulicę. Papierki będę podnosił i osiem godzin będę sobie chodził z takim wózeczkiem i będę miał w nosie, będę robił tylko jedną rzecz, bo jak mam iść do normalnej roboty, to każą mi kible sprzątać. Dacie wiarę? No. Moi drodzy, rozmowa się tak skończyła, wyszedłem, podziękowałem. Jak już mówiłem, sorry, ale piekarz, piekarz piecze chleb. Na końcu też powiedział mi, że no wie jak to jest, no ale takie nowe zasady są, nie? Nowe zasady, czyli musisz robić wszystko. Komuś przeszkadzał rower, jakaś małpa, bo tak ich nazwę, wrzuciła go tutaj do rzeki, te lajma rowery, nie? No, komu to przeszkadza, nie? Masakra. Zaczyna padać deszczyk, trzeba się ewakuować. No i przyjechałem. Jechałem tam na bzyku około pięćdziesiąt minut, powiedzmy, że około godziny. Samochodem około dwóch bym jechał. Także moim demonem prędkości, skuterem, w miarę te korki jakoś ominąłem i, i dojechałem w czterdzieści siedem minut dokładnie, bo, bo patrzyłem na zegarek. Moi drodzy, życzę wam wszystkiego dobrego, szczęścia, szczęścia i zdrowia. Ale tego pierwszego to wam życzę tego zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Serdecznie wam dziękuję, że jesteście ze mną, że też mnie wspieracie. Dziękuję za komentarze, jest ich bardzo dużo, a więcej jest w skrzynce do sprawdzenia, bo co niektórzy jeszcze mają jakiś ból dupska, nie wiem o co. Ja żyję sobie swoim życiem, chcę pracować, no ale jak widzisz, mój widzu, jak to wygląda, Ja mam iść jako piekarz kible sprzątać. Dlaczego? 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 Ten gościu mi się przypomniał. Dlaczego, kurwa, dlaczego? Tak krzyczał. Gdzie jest jakaś flaga? Znacie tego z YouTube'a gościa? Nieważne. No. Subskrybuj. Zostaw ślad po sobie w postaci komentarza. Aż mi się już język plącze. No i czekaj na kolejne rozkminy. Pisz w komentarzach, co byś chciał usłyszeć. Tak się powtarzam trochę, no ale zostaw suba przede wszystkim. Łapę w górę. No i trzymaj się. I czekaj na kolejne rozkminy. A ja idę co? Idę poćwiczyć trochę. Żeby trochę ten brzuch mi, mi kurczę, zniknął. <laughs> Trzymajcie się, moi drodzy. Do, do następnego. Hej.